Tą sytuację, co ja, mając taty Żyda, mając mamę Żydówkę, miałbym tę sytuację tak naprawdę prawa żydowskiego trochę trudniejszą. Tak naprawdę bardzo krępuję opowiadać o moich rodzicach nagle Państwu, ale próbuję przybliżyć siebie i, i przy okazji też inne osoby żydowskie w Polsce, więc tak jak mówię, dużo mamy polskich Żydów, którzy nie wiedzą o swoim pochodzeniu, mamy dużo osób z tak zwanych mieszanych małżeństw i większość osób w moim pochodzeniu nie wychowywana była w religijnym domu. Więc wszystko to, co wiemy dzisiaj, to jest jak to się zaczęło. No się zaczęło i sobie trwa. Jestem religijna, ludzie lubią przedstawiać jako osobę ortodoksyjną. Ja nie przepadam za tym, nie przepadam za tym, o co, o co chodzi. Więc kiedy ja mówię, że jestem Żydówką, to ludzie już mają swoje wyobrażenia, czasem bardzo negatywne, ale czasem bardzo pozytywne. Kiedy dodaję, że jestem ortodoksyjna, to są też ciągłe pytania, które ja dostaję, bo tworzę w sieci, ale jak to jesteś Żydówką, to etnicznie, to narodowo, to religijnie, jestem poprawiana, że ja nie jestem Żydówką, tylko Polką wyznania mojżeszowego i żebym jednak się trzymała tutaj definicji, więc ja spokojnie tłumaczę, że tak, może ja jestem wyznania mojżeszowego, zresztą to jest to określenie, które już nie do końca funkcjonuje, ale tam Polką i Żydówką, no to mam do tego prawo. Więc dlaczego eh, mogę się nazywać Polką i Żydówką, jeżeli bym nie była religijna, tak? Bo moment, w którym ja zaczęłam być religijna, zaczęłam być religijna. Bo dlaczego można o nich tyle opowiadać? Więc Judaizm, tak, nie zakłada, że trzeba być wyznawcą judaizmu, żeby być Żydem, okej?
Odwrócę uwagę.
Więc tutaj pojawia się pytanie, co to znaczy być Żydem? Czy to jest etniczność, czy to jest narodowość?